Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym filmiku na kanale w tym roku, w 2022. Dzisiaj jest dzień wyjątkowy, dzień ważny dla fanów muzyki Sarsy. Przychodzę do Was z premierowym albumem Runostany, który ma dzisiaj premierę. No, ja zamówiłam z Empika. Znaczy zamówiłam, kupiłam w Empiku, bo nie zamawiałam, tylko dzisiaj, właśnie dzisiaj ją zdobyłam i od razu dla Was nagrywam. Także zaczynamy od początku. Jak wiecie, jeżeli oglądacie moje filmy, to wiecie, że pierwsze, na co patrzę, to jest okładka. Tak, jest bardzo ważna. Co ja mogę powiedzieć? Płyta jest cieniutka, okładka jest mięciutka. Czy ja wiem, czy taka mięciutka? No, w każdym razie, dobra, kochani. No, bardzo fajnie jest wykonana, cieniutka, że można ją w sumie tą płytę wszędzie, wszędzie postawić, wszędzie się zmieści, wszędzie można ją wpasować, wszędzie jakby jest dla niej miejsce, to nie jest jakaś taka ciężka płyta, po prostu jest cienka. I okładka wygląda tak. Bardzo podoba mi się stylistyka, jest taka kremowa, ładne zdjęcie, też jest szyszka. No, także okładka jak najbardziej na plus. Przechodząc dalej, położę sobie tutaj. Przechodząc dalej, kochani, w środku, co my znajdujemy w środku? Co jest dosyć pozytywnym zaskoczeniem, jak dla mnie. No właśnie, czekajcie, jeszcze wam nie pokazuję. Kto ma, to już wie, ale co chciałam jeszcze do tego dodać. Właśnie Sarsa mówiła na live'ach, które przeprowadzała przed premierą. Na ostatnim live'ie właśnie mówiła, że będą naklejki takie, więc można sobie, nie wiem, jakieś te naklejki wykorzystać. Też się zastanowię, jakby to zrobić.
jakby te naklejki wykorzystać, bo mamy tutaj szyszki, mamy napis Sarsa, także fajnie. Druga sprawa, to są naklejki, nie tatuaże właśnie. Chyba widziałam tatuaże, a to są naklejki przecież. Tutaj mamy tatuaże, te znaczki, które można zobaczyć, a tak, można zobaczyć tutaj, są to takie znaczki, po prostu jak sama Sarsa wspominała, wymyślała każdy znaczek każdej piosenki, po prostu przesłuchiwała piosenek i przesłuchiwała piosenki i jakby od razu w głowie jej pojawił się jakiś znak i go wykorzystywała, więc zamiast numerków takie znaczki. I ogólnie bardzo ładnie to wygląda, moim osobistym zdaniem. Wam pokażę, żebyście widzieli. Dobra. No i fajnie, bo można te sobie znaczki Sarsy wykorzystać jakoś. Już gadam 4 minuty 34 sekundy. Tak jest. No, dobra, kochani, lecimy dalej. Macie tutaj znaczki, można fajnie. Fajne są, to jest na plus. W ogóle te znaczki i naklejki są jak najbardziej na plus. Wchylam się tutaj, bo kolejną rzeczą, jaką chciałam Wam pokazać, to są jakby pocztówki, zdjęcia, czy jakkolwiek to nazwać. Pokażę Wam, to mi się bardzo na przykład podoba. Wzięłam akurat te. Nie będę Wam wszystkich pokazywać, bo nie kupicie i nie będzie, kupicie i nie będzie niespodzianki, a po co Wam wszystko zdradzać? No, więc ja robię taki porządny przegląd ogólnie. Pokażę Wam jeszcze, co mi się jeszcze tutaj tak podobało. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Ciekawie to w ogóle wygląda. Także, no, Sarsa zaskakuje. Co mi się tu jeszcze tak podobało? No i mamy tutaj, nie? Osobno też.
Czekajcie, bo muszę wygrzebać. Momencik. To nie jest takie proste. No, nie mogę wygrzebać. Ach. Mówię wygrzebać, bo tutaj wszystko jest naraz położone, dlatego. No, jeszcze Wam pokażę. Przepraszam, ale nagrywam to bez cięć, dlatego tak to wygląda, jak wygląda. Bardzo mi się podoba ten znaczek. Nie wiem, z czym on mi się kojarzy. Jest tak, nie wiem, po prostu bardzo mi się rzucił mi się w oczy, jak pierwszy raz zobaczyłam te zdjęcia, to mi się rzuciło. Jeżeli chodzi o znaczek, to mi się rzuciło. I właśnie tamten poprzedni, który wam pokazywałam, no ładne to jest. Nie wiem, może się do czegoś przyda. Bardziej to tak. No i tutaj mamy jeszcze jakieś takie o. No jest dużo tego, także to mi się wydaje, że to jest ze mną tańcz, ale pewno nie jestem, tak mi się kojarzy ze mną tańcz. Nie wiem, może to ma jakieś powiązanie, chociaż no każdy ten znaczek jest przypisany do piosenki, każdy jeden znaczek do jednej piosenki, więc pewnie to ma jakieś powiązanie. To wam chyba pokazywałam, albo i nie, to też jest bardzo fajne. No, także podsumowując, co mamy w środku w płycie. I tak staram się tak w miarę, żeby was po prostu nie zanudzić. To mamy właśnie takie oto fajne rzeczy. No i naklejki. Jeszcze wam pokażę jeszcze raz. Podsumowanie takie. Także fajnie, to można jakoś wykorzystać, czy coś. Jakoś, ale te naklejki są interesujące, prawda? Szyszki można sobie poprzyklejać, gdzie się w sumie chce. <laughs> Tak, bo teraz jesteśmy szyszkami. Były tygrysy, teraz są szyszki. No więc fajnie, ciekawie.